Cześć, ja jestem Neksu i witam Cię w kolejnym odcinku strasznych paranormalnych nagrań. Carl i Stuart z kanału Most Haunted Official udali się do Weymouth, a dokładniej do bardzo nawiedzonego North Fort, zbudowanego w latach 1860-1872 przez 26. Kompanię Inżynierów Królewskich. W 1873 roku w forcie zainstalowano ogromne działa o potężnej sile. W obydwu wojnach światowych budynek odegrał ważną rolę dla armii. W 1961 roku miejsce to zostało sprzedane Radzie Miejskiej Weymouth i Malcolmowi Regiemu. Choć powstało wiele projektów, które miały pomóc w renowacji, to żaden nie doszedł do skutku, a miejsce to stało się aktem wandalizmu i zaniedbania. Na szczęście dzięki programowi Manpower i Towarzystwu Obywatelskiemu Weymouth miejsce to przeszło gruntowne sprzątanie i aktualnie jest miejscem dostępnym dla zwiedzających. Z ponad 160-letnią historią nic dziwnego, że to miejsce jest uważane za nawiedzone. Ludzie słyszą dziwne głosy, widzą cienie i zjawy w pełnej postaci. Kroki, huki i aktywność duchów są tutaj normalnością. Carl i Stuart zostali w tym miejscu na noc.
Well, let's see if there's anything to do with that chain.
I'm thinking if there's a door open somewhere, is there something where the wind would have made that noise?
Do you know one of the things I love about these places is they've got all these cameras up. You know, I know a lot of them are security cameras, but I wonder how many times they look at them in the morning just to see, because they only generally look at security cameras when something's gone wrong.
If anything. Yeah.
You kind of hope that they, you imagine some of the stuff they could have caught on this. Oh, shh, just listen.
Far end, Carl. The far end.
Yeah.
I'll walk over to it quickly.
It stopped.
You both heard that?
It was like bang, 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 bang.
W momencie, gdy mężczyźni przechodzili przez korytarz, usłyszeli odgłosy pukania. Po tym, co usłyszeli, postanowili się rozdzielić i pójść do dwóch oddzielnych części fortu.
Come on, if you can.
Show yourself. Now I just heard like a little bell go off. Just through here. No, because somebody would have to come out the lift. Hello? Oh, again. Hello? Oh, shit. Hello? That sound definitely came from here now. The lights are on. In my case, no one's home, but it came from within here. Do these... Obviously it's a makeshift. Now I can just hear Stuart in the background. Wow. So, if you're here, can you move something? F hell. That moved. I just heard that. Well, something like that.
Carl słyszy dźwięk otwieranej kasy. Następnie poszukuje źródła dźwięku i po raz kolejny słyszy to samo.
Oh, again.
W momencie, gdy jest w pokoju i prosi ducha, aby czymś poruszył, ten najprawdopodobniej dotyka pieniędzy. Następnie wraca do pokoju, w którym był na początku i nagrywa to.
Move one of the desks. There's a cane on the end of the desk where the teacher sat. Can you move the cane? Were you caned? Did you get six of the best across your hand? I can hear the ticking of the clock. Just kind of eerie. Come on. That's the till again. That's the till again. Shit.
You can see that. There's no one else in this room.
Carl prosi ducha, aby ten poruszył jedno z biurek. Kiedy wstaje i wychodzi z pokoju, zaraz za nim jedno z biurek się przesuwa. Jak myślisz, czy zarejestrowali oni coś paranormalnego w tym forcie? Czy wszystko da się łatwo wyjaśnić i ustawili to, aby nagrać film? Daj znać w komentarzu. Użytkownik TikToka BetomN to kolejny ciekawy przypadek, który pokazuje życie rodziny w rzekomo nawiedzonym mieszkaniu.
Estoy escuchando que alguien está intentando abrir la puerta. Escucha. ¡Ah! ¡No! ¿Qué es eso? ¡Ah!
Nos acaban de levantar, estábamos viendo una serie y pues la neta sí está medio fuerte el pedo. Escuchen.
Amor, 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 amor.
Amor.
¿Viste eso?
No mames, no mames. No mames, ¿qué fue?
No sé.
A ver. Amor, se acaba de abrir la puerta. Estoy seguro que se giró.
¿Neta?
Sí. No mames.
No seas mamón.
No mames, amor. Amor, amor, no mames. No mames, no mames. No seas mamón. Amor, ¿qué pedo? Está volviendo a pasar. Amor, no mames.
¿Qué pedo?
Acabamos de grabar la puerta, la acabo de cerrar. Creemos que se va a volver a abrir porque se escuchan ruidos. Literal se acaba de escuchar un ruido. No. No mames.
Ay, no seas mamón.
Amor, no mames. No mames.
Te estoy temblando.
Niewytłumaczalne dźwięki, dziwne ślady pozostawione na łóżku lub samo otwierające się drzwi były początkiem horroru.
Tym razem robi się nieco bardziej niepokojąco. Najpierw coś skrywa się pod kołdrą, gdy nagle znika, gdy mężczyzna podnosi pościelę. A chwilę później możemy zobaczyć coś strasznego. Jakąś postać za drzwiami w łazience, jednak gdy ta osoba wchodzi do środka, nikogo tam nie ma. Jak myślisz, czy rzeczywiście ta rodzina mieszka w nawiedzonym domu? Czy to wszystko da się łatwo wyjaśnić? To krótkie nagranie pochodzi od użytkownika Reddita SDNow. Niestety na temat filmu niewiele wiadomo. Prócz tego, że dzieje się to na Filipinach, w budynku Portnietia Riverside College w mieście Bacolod, a to miejsce jest byłym szpitalem. Kiedy chłopak wchodzi do jednego z pokoi, zauważa coś i zaczyna uciekać. Po bliższym przyjrzeniu się możemy zobaczyć coś dziwnego. Za oknem widać dziecięcą bladą twarz. To coś pojawia się na czwartym piętrze, więc na pewno nie był to głupi żart, bo raczej nikt nie ryzykowałby życia. Ale jak myślisz, prawdziwy duch, czy nie? Jeff, Phil i Mark z dobrze wam znanego kanału Ghost Tech Paranormal Investigation wrócili do sekretnego bunkru, w którym już kiedyś byli. Po namowie widzów postanowili wrócić w to miejsce i jeszcze raz przeprowadzić paranormalne śledztwo. Od czasu ich ostatniej wizyty paranormalna aktywność cały czas trwa. Trzaskanie drzwiami, postacie cieni są na porządku dziennym. Ten podziemny bunkier został ukończony w 1945 roku, został wykorzystany przez RAF oraz rząd Stanów Zjednoczonych w przypadku ataku nuklearnego. W 1992 roku miejsce to przestało być aktywne i kilka lat później ktoś odkupił od rządu tą ziemię.
Tajemnicza aktywność była rejestrowana w tym miejscu od lat. Postacie cienia, kroki, głosy, otwieranie drzwi czy też duchy personelu, który każe się wynosić. Mężczyźni zabrali ze sobą sprzęt i postanowili eksplorować to miejsce. W momencie, gdy jeden z mężczyzn pozostaje sam w pokoju, dzieje się to.
Or if there's anybody else who's in the corridor or maybe in this room or the next room, maybe you could knock on something to let me know you're there, or set the little device off there with the green light on it. It won't do you any harm, it'll just make a buzzing noise and pretty lights will show on it. Or there's another box there that if you walk in the corridor, you'll set it off and it'll play a tune. Shh. Who's that making that noise? Can you do it again? That was loud. It sounded like it was coming from in the corridor or the next room. Who's making that noise? Can you do it again? That certainly caught my attention. All the hair's standing up on top of my head. Could you make that noise again for me? I'm hearing all sorts of banging now. Footsteps really loud.
Mark prosi ducha, aby ten zrobił cokolwiek, czy to uderzył w coś, czy uruchomił któreś z urządzeń. Po chwili słyszymy jakieś dźwięki z korytarza i głośny huk, co później okazało się być poruszającymi drzwiami. Po kilku sekundach Mark słyszy kroki. Następnie zamienia się z Philem, który doświadcza czegoś podobnego.
So I'm going to sit here. I'm going to ask you to make a noise, please. Okay, I thought I heard you then. To be honest, it sounded like more than one of you.
Okay, yeah, I can hear you walking.
Phil również doświadcza czegoś niewytłumaczalnego. Słyszy kroki obok siebie. Po tych doświadczeniach mężczyźni spotykają się w jednym miejscu i kontynuują swoje dochodzenie.
Now, I'm not sure if you were here when this place was being constructed, but there was a gentleman that was called Ronald Horn, a civil engineer. He was the project manager here. Do you remember Ronald Horn? I've spoken to Ronald.
Died not so long ago.
What?
What was that? Did you hear that voice, Phil?
I heard that loud and clear.
Kiedy grupa próbuje nawiązać kontakt, udaje im się nagrać jedno z lepszych EVP.
Died not so long ago.
Tuż za Jeffem możemy usłyszeć głos mówiący, że zmarł nie tak dawno, co wszyscy usłyszeli. Następnie udają się do strefy z pokojami, gdzie kamera SLS nagrywa coś interesującego.
You got one?
Oh my God.
There's something working.
Look on the computer.
That looks quite incredible.
Oh my oh,
He is...
Are you recording?
Yeah, something black's just gone across the top. He is
down there.
over there.
Shit, we don't do.
He's standing there. In front of that pillar.
Right by that pillar.
He's working.
That is crazy.
Oh, my right arm is really tingling.
You're touching him now.
I'm getting static. It's going all the way through my arm. There's static here.
Is there? I mean, if you were to step half a step forwards,
I'd be hitting the table.
well, you're...
Yeah,
That's where it is.
I've got static going all through my arm. Yeah.
Come across to your right a bit, Phil. That's about it, yeah.
Is he closer to the wall or?
He's standing right there. He's
Did you feel it? Or did you feel it?
Not sure.
I want to try after as well if I can, though.
Yeah, you can feel, wow, that static is massive.
That is mad.
He's getting annoyed.
Is it?
Yeah, I think so, because I felt something on me.
We're really sorry if we're upsetting you. We're just really surprised that we can see you, and we don't mean to make you angry or upset.
Yeah.
What's he doing?
Something else as well.
A great big something black moved right.
I've gone absolutely frozen. The static is going through my body.
Kamera rejestruje postać stojącą w pomieszczeniu, tuż w pobliżu jednego ze stanowisk. Wygląda to tak, jakby duch nadal pracował, ale najciekawsze jest jeszcze przed nami. Wszyscy z zespołu podchodzą i dotykają postać. Jeff, Phil i Mark doświadczają tego samego dziwnego uczucia podczas pobytu obok ducha. Po tym niezwykłym doświadczeniu wszyscy postanawiają iść spać, jednak ich statyczna kamera zarejestrowała coś strasznego. W momencie, gdy ostatni członek załogi idzie spać, ich statyczna kamera rejestruje szybko poruszającą się postać po korytarzu. To coś wyglądem przypomina kobietę z długimi czarnymi włosami. Więc jak myślisz, czy mężczyźni po raz kolejny udowodnili, że to miejsce jest nawiedzone, czy to wszystko to tylko kolejny fake? Także to już jest niestety koniec dzisiejszego odcinka, ale jeśli lubisz się bać, na środku ekranu znajduje się ostatnio opublikowany przeze mnie film. Możesz w niego kliknąć i cieszyć się kolejną dawką paranormalnych nagrań. A tuż obok, po prawej stronie, znajduje się nagranie specjalnie dopasowane do ciebie. No i standardowo, jeśli obejrzałeś lub obejrzałaś cały film, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, a ja przypnę ci serduszko. Także dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.